Ekosystem Sony, jeśli chodzi o obiektywy, jest dla mnie stosunkowo nowy. Jakiś czas temu nabyłem sobie taką Alfę 7 w wersji trzeciej do robienia zdjęć i filmów, głównie kręcenia przy trudnych warunkach oświetleniowych, ale nadal poszukuję świętego grala obiektywu, takiego, który mnie będzie odpowiadał. Pewnie te osoby, które przeglądały cenniki na obiektywy firmy Sony, doskonale zdają sobie sprawę z cen, jakie tam panują, szczególnie na obiektywy do pełnej klatki, szczególnie na obiektywy z jasne obiektywy właśnie do robienia materiałów w trudnych warunkach oświetleniowych. Słuchajcie, wpadł mi w oko taki obiektyw. Ja powiem szczerze, że taki jeden już zestaw nabyłem. Jest to obiektyw z konwerterem szerokokątnym albo z konwerterem rybie oko. Ja zaraz Wam o tym powiem, dlaczego to jest fajna opcja. One też są sprzedawane w takich właśnie zestawach. Obiektyw plus konwerter. Tutaj również obiektyw plus konwerter. Jak widzicie, FE28 światło 2, Ultra Wide Converter albo FE28 F2 Fisheye Converter. Może na początek o samym obiektywie. Jest on stosunkowo tani, stosunkowo lekki i dla mnie przede wszystkim wygodny z tego względu, że jak wiecie, ja głównie kręcę wideo. Jest to obiektyw, no można by powiedzieć, stosunkowo szerokokątny, bo posiada ekwiwalent 28 mm i tak jak powiedziałem, światło 2. Jakość wykonania tego obiektywu bardzo przyzwoita, jakość robionych zdjęć przez ten obiektyw również bardzo przyzwoita. Sporo materiałów znajdziecie na YouTubie, także nie będę się z tym powtarzał. Po prostu zwrócę Wam uwagę na to, co teraz jest na rynku i co wydaje mi się interesujące, szczególnie dla osób, które kręcą filmy takimi aparatami. Jeśli chodzi o pełną klatkę, to 28 jest faktycznie 28, nie ma tutaj żadnego kropa i jest to już stosunkowo obiektyw fajny w użyciu. Również jeśli bierzecie pod uwagę właśnie obiektywy nieco bardziej szerokokątne, to zainstalowanie takiego obiektywu daje nam lepszą stabilizację. Im węższy kąt, tym bardziej każdy drobny ruch ręki powoduje to, że jest to widziane gdzieś na zarejestrowanym materiale. Tak jak powiedziałem o tym obiektywie, może się nie będę rozgadywał. W zestawie od producenta otrzymujemy tulipana, czyli osłonę przeciwsłoneczną, osłonę na obiektyw. Jak powiedziałem, filtr dodatkowy, średnica 49 mm. Jeżeli byście chcieli kupić ND filtry, no to jest spory wybór na rynku, ale sama średnica może nie jest najbardziej szczęśliwa. Światło 2. Ja może uruchomię aparat, wezmę te pudełeczka, Wam odstawię, żeby nas tutaj nie rozpraszały nadmiernie. Jak widzicie, w tym momencie nie mam karty, dobrze by było ją włożyć. Karta założona, jeśli chodzi o sam obiektyw, na ten krótki czas, kiedy ja go testuję, bardzo pozytywnie, bardzo dobry fokus, bardzo ostry, boki przy maksymalnie otwartej przysłonie delikatnie zmydlone, ale jeżeli już przejdziemy na 2,8 i ewentualnie troszeczkę wyżej, już tych zmydleń gdzieś tutaj w krawędziach nie będziemy mieli. Co ciekawe przy tym rozwiązaniu, na razie może pójdę w ten pierwszy telekonwerter, czyli Ultra Wide Converter razy 0,75. Jak widzicie, jest to bardzo duża soczewka.
I ciężka. To jest jedyny minus tego rozwiązania. To naprawdę waży sporo. No, aparat z obiektywem jeszcze waży troszeczkę więcej niż to, ale to dokłada nam dramatycznie dużo wagi i trzeba brać to pod uwagę w momencie, kiedy będziecie taką nakładkę ze sobą gdzieś mieli targać cały dzień. Jak widzicie, sam obiektyw już jest wykonany z taką dodatkową osłoną przeciwsłoneczną, czyli jak gdyby z tym znanym i tak potocznie nazywanym tulipanem. Mamy również do tego zatyczkę, no i w momencie, kiedy używamy takiego obiektywa z taką zatyczką, to lepiej jej nie gubić z tego względu, że na pewno w prosty sposób takiej zatyczki, takiego zabezpieczenia na obiektyw nie kupimy. Druga strona również jest zabezpieczona dodatkową nakładką, również od producenta w zestawie z takim telekonwerterem jest specjalny woreczek. Całość możemy sobie gdzieś zapakować do torby, do plecaka, tak żeby ona nam się gdzieś tam nie obijała. Tak więc pełen zestaw. W przypadku telekonwertera rybie oko również dostajemy woreczek, również jest nakładka na obiektyw, już jest wycięty w kształt tulipana i również raczej proponowałbym tego nie gubić. I co istotne przy tych telekonwerterach, jak widzicie, tutaj w tym telekonwerterze mamy takie trzy elementy metalowe. I tutaj w jakiś cudowny sposób się to dzieje, bo tutaj nie widzę żadnych kontaktów na tym obiektywie, ale zobaczcie, teraz mamy ustawione światło f2. W momencie, kiedy zakładam telekonwerter, automatycznie nam się przełączy ten obiektyw na światło 2.8. Tak naprawdę dzięki tym trzem kontaktom wszystkie rzeczy związane z wyświetlaniem, z regulacją fokusu są odpowiednio dostosowane właśnie do tej nakładki 0,75. Również w Exifie, również jeżeli będziemy chcieli robić zdjęcia w RAW-ie i potem je korygować, to jest to wszystko zapisywane, tak więc będziemy mogli w 100% dokonać kolekcji RAW-u, tak żeby uwzględnić te zniekształcenia, które taki zestaw nam daje. Ten ultra wide jest o tyle fajny, że jest, można powiedzieć, stosunkowo neutralny, nie powoduje, zobaczycie na przykładowych zdjęciach, które za chwilę tam gdzieś dodam na końcu filmu, nie robi zniekształceń związanych z tym wyobleniem, tak jak to robi rybie oko. Ja później Wam powrzucam zdjęcia właśnie takie wykonywane w tym samym miejscu, na statywie był założony aparat i z różnymi tymi dodatkami. Jak widzicie, tutaj gubimy trochę światła, bo najniżej jak możemy zejść, to jest 2,8 i faktycznie tak jest w tym telekonwerterze. To się wszystko dzieje naprawdę bardzo fajnie, że w momencie, kiedy odepniemy, mamy tu taki specjalny przełącznik, odpinamy, aparat sam się przestawia i znowu będziemy mogli wrócić już do światła 2, takiego, które ma sam nasz obiektyw. Założę teraz ten telekonwerter rybie oko, to jest dopiero zawodnik wagi ciężkiej.
Muszę przyznać. Podobnie jak i w tamtym poprzednim, jak widzicie, również mamy te kontakty. W prosty sposób jest oznaczone, gdzie ten konwerter należy założyć. Wystarczy go przekręcić i również wszystko automatycznie, elektronicznie się dzieje, że widzicie teraz obraz naprawdę już szerokokątny, ale to zobaczycie na zdjęciach, że tutaj już te zniekształcenia dla jednych fajne. Ja bardzo lubię te zniekształcenia rybiego oka. No i przede wszystkim teraz możemy z dużo bliższej odległości wykonywać ostre zdjęcia. Jest dobry na w miarę przyzwoity bokeh. Jak widzicie, również te wszystkie elementy związane z fokusowaniem są przenoszone. Tak jak powiedziałem, również tutaj do Exifa dostajemy pełen komplet informacji. No i ta soczewka, już ta nakładka prawie dwukrotnie nam zwiększa ciężar tego zestawu. No i trzeba brać to pod uwagę, że zdecydowanie zmniejsza nam światło. Myślę, że całość tego rozwiązania jest bardzo ciekawa właśnie ze względu na to, że nabywając ten obiektyw przy pomocy tych dwóch nakładek w bardzo ciekawy sposób możemy sobie rozszerzyć swój warsztat robienia zdjęć. Ja zdecydowałem się na zakup 0,75 plus tego, z tego względu, że ja, tak jak mówiłem na początku, szukam czegoś, co będzie mi umożliwiało na pracę z bardzo, bardzo jasnym obiektywem, czyli w trudnych warunkach oświetleniowych, i to 0,75 już robi z tej 28 21. Wtedy mamy 21 ze światłem 2,8. Tutaj nie wiem, jaki jest ekwiwalent, jeśli chodzi o długość ogniskowej, bo wszędzie jest on opisywany jako fish eye. Tutaj dziś znalazłem, że to się robi 21. No tutaj trudno mi powiedzieć, czy to się robi 16, czy to się robi 13, czy to się robi 11. Niemniej jednak bardzo mnie również korci ta opcja. Nie miałem zbyt wiele czasu, żeby porównanie zrobić. Z tego względu dodam Wam tylko te kilka zdjęć, które wykonałem tak na szybko. Z tego względu, że tak naprawdę dostałem przez przypadek ten fish eye, bo zamówiłem sobie ten zestaw, ale coś tam jedną cyferkę się w zamówieniu różnił i przyszedł do mnie ten zestaw, ale muszę się jak gdyby z tego rozliczyć, oddać go jak najszybciej do sklepu i no postanowiłem tylko wykonać, skoro jest już w mojej ręce, wykonać kilka zdjęć, tak żebyście mieli pogląd, jaka jest różnica. Teraz mniej więcej widzicie, oczywiście ten najwęższy to jest obiektyw 28, trochę szerszy to jest razy 0,75 Ultra Wide Converter i ten najszerszy to jest właśnie Fish Eye Converter. Zachęcam Was do komentowania. Napiszcie, czy wydaje Wam się to interesujące. Jeżeli używacie takich obiektywów, to również zachęcam Was do podzielenia się swoimi doświadczeniami. Dla mnie jest to sprawa nowa. Na pewno dużo materiałów przy pomocy tego obiektywu u mnie na kanale vlogowym się pojawi, bo do tego go nabyłem. Również ten obiektyw razem z tym Konwerterem ultra wide będzie ze mną na najbliższym wyjeździe i myślę, że tam wtedy dokładnie sobie przetestujemy, jak to będzie działało, no bo to jednak trzeba na to czasu, głębszej analizy, ale zachęcam do szukania informacji na YouTubie, bo też sporo informacji takich, które analizują już no bardzo szczegółowo te poszczególne nakładki znajdziecie, tak więc nie ma sensu wyważać otwartych drzwi. Ja Wam tylko wskazuję, że jest to dość ciekawa droga. Sam jakoś przez przypadek na to wpadłem, bo widziałem, że w zasadzie w polskim YouTubie chyba nikt o tym zestawie w żaden sposób nie mówił, nie testował, no nie wskazywał, że jest takie ciekawe rozwiązanie. Ja nabywając ten aparat kupiłem go z 35 obiektywem i powiem szczerze, że umknęło mi to rozwiązanie, bo nie stało akurat na sklepie, bo zdecydowanie wolałbym zamiast tej 35 właśnie tą 28 z telekonwerterem, która jeszcze dodatkowo jest pewnie ze dwa razy tańsza od tej 35. Tak więc niestety dwa razy się wydaje, jak się niedobrze nie zrobi porządnego researchu. 35 oczywiście obiektyw fantastyczny, w ogóle na niego nie narzekam, ale ja wolę szerzej. No szerzej naprawdę jest dla mnie bardzo wygodne. Jeszcze raz zachęcam do komentowania, zachęcam do oceny filmu, zachęcam do subskrypcji kanału, jak i do odwiedzania strony TestHubPL. Im szerzej, tym powinno być bardziej stabilnie. Teraz jest założona ta 28. Zobaczymy, jak ona sobie tutaj daje radę z ostrzeniem. No, już za blisko żeśmy podjechali. Teraz dołożę Ultra Wide Converter. Zdecydowanie ciężej, ale mam nadzieję, że będzie jeszcze bardziej stabilnie. Włączona stabilizacja taka klasyczna, która jest tutaj włączona, elektroniczna. I teraz rybie oko. Najbardziej szeroki kąt. Ale widzicie, jakie tutaj się pojawiają zniekształcenia. To wszystko już jest, wygląda, jakby było na kuli ta firanka założona. Powrót. I można powiedzieć, że tutaj naprawdę super blisko, bo nieomalże dotykam już tą osłoną tych rzeczy, a wszystko jest ostre. Może jeszcze taki byśmy zrobili test na zmianę i jak szybko będzie on ostrzył. I przeprowadzę też naostrzenie również z tą nakładką Ultra Wide.
A teraz już sam obiektyw, bez żadnej nakładki.